Podobny schemat będzie dotyczył opinii biegłych sądowych. Z uwagi, że do tej pory masę ludzi skazywano błędnie, nierówno, w wyniku wadliwych, wątpliwych dowodów, naruszając prawo i prawa ludzi, dlatego więźniowie będą mogli uzyskać znaczne skrócenie swoich wyroków lub ich anulowanie. Umożliwia to program Amnestia, jeżeli Amnestia dwa tysiące dwadzieścia cztery uzyska w wyborach potrzebną ilość głosów. Zagłosowanie w dzień wyborów i nakłonienie do zagłosowania jak największej ilości członków rodzin, znajomych i ludzi wspierających więźniów to raczej niezbyt trudne zadanie dla chcących zmian u więźniów. Aby realizować program Amnestia na razie potrzebne są wasze głosy wyborcze. Zobaczymy, ilu uda się wybrać naszych posłów do Sejmu, ale to zależy, jak bardzo więźniowie będą chcieli poprawić swój los i zagłosować oraz pracować nad reformą prawa w więzieniu i z osobami na wolności w celu poprawy wymiaru sprawiedliwości oraz praw więźniów. Jest czterdzieści jeden okręgów wyborczych do Sejmu, to możemy spokojnie wprowadzić do Sejmu na razie czterdzieści jeden posłów, na razie jednego posła z każdego z czterdziestu jeden okręgów. Więcej kandydatów będziemy mogli dodać w kolejnych wyborach, jeżeli uzyskamy większą ilość głosów osób popierających prawa więźniów i amnestię, reprezentantów praw więźniów, a to byłaby już spora siła polityczna w Sejmie, aby natychmiast negocjować z partiami zmiany w prawie, zwłaszcza jeżeli nasze głosy będą potrzebne im do koalicji, aby rządzić w Polsce. Oglądacie telewizję, słuchacie radia, widzicie, że nieraz potrzebny jest jeden lub kilku posłów do koalicji, aby rządzić w kraju. Takim przykładem jest na przykład Zbigniew Ziobro, którego partia ma niewielu posłów oraz poparcie poniżej jednego procenta, a rządzi całym wymiarem sprawiedliwości w Polsce. Zatem jest po co zagłosować w tych wyborach i już kolejnych, bo zamiast Ziobro, wymiarem sprawiedliwości mogą zarządzać ludzie wybrani przez więźniów, aby zmieniać prawo, kodeks karny, cywilny i tak dalej. Oraz mieć wpływ na obsadę policji, prokuratury, sądów lub dyrektorów więzień i służbę więzienną.